Negocjacje to nie ze mną, Wiedźminie.
Do czego zmierzasz?
Jejwin jest na dole.
Schędożone wiewiórki napadły na bank.
Co się dzieje?
Silne komando zajęło bank. Nie wiemy, jak się dostali do środka. Mają zakładników i są dobrze uzbrojeni.
Aha.
Zakonnicy pod wodzą Zygfryda rozpoczęli szturm.
Znowu zgrywa bohatera.
Geralt, oni potrzebują wsparcia.
A, to o tym nam mówił Jejwin w lesie druidów. Że ma swoją ekipę w ogóle w mieście. I coś robią.
Mógł się nie pakować w kłopoty. Jest tam jakieś inne wejście?
Nie radzę ładować się od frontu, ale...
Velerad, czas ucieka.
Z bankiem połączony jest ratusz, ale zamknęli go od środka. Może da się wejść przez magazyn.
Jaki magazyn?
Połączony z ratuszem przejściem nad ulicą, nieużywany. Mam do niego klucz.
Dlaczego jest nieużywany?
Urzędniczki z ratusza utrzymują, że tam straszy, ale nie dawałbym wiary tym bredniom.
Daj mi klucz.
Dodatkowe misje nam mi tylko tworzą. Co tutaj jest między regałami? Oj, wampirek. Co ty chciałeś, biedactwo? Więcej wampirów widzę już nie ma. A może jednak są? No, ugryź, ugryź dziado. O, już. On mnie ugryzie, ale to nie jest ten. Nie. Dobra. Dobra. O, w porządku. Drzwi.
Zostawili nas. Na dole są wiewiórki. Co robimy?
Aha. Idziemy na dół.
Wiedźmin? Co ty tutaj robisz?
Spokojnie, Gruver. Przyszedłem negocjować.
Negocjacje to nie ze mną, Wiedźminie.
Do czego zmierzasz?
Jejwin jest na dole.
To właśnie się spodziewałem.
Pieprzyć koło egzystencję.
Nienawidzę was, Duan! Nienawidzę was, Zginiesz, człowieku!
Eliren. Znasz historię Eliren, Wiedźminie?
Nie, chyba mamy ważniejsze sprawy na głowie.
Biała róża Sherwet, przez krasnoludów i ludzi nazywana Elireną. 200 lat temu poprowadziła do walki elfią młodzież. Starszyzna elfów była temu przeciwna. Wiedzieli, że nie mają szans, że mogą się już nie podnieść po klęsce.
Zakon gotuje się do szturmu.
Eliren, biała róża, poderwała młodzież. Chwycili za broń i poszli za nią na ostatni rozpaczliwy bój. Zmasakrowano ich. Bezlitośnie zmasakrowano.
Iwin bank jest otoczony.
Ginęli z jej imieniem na ustach, powtarzając jej wezwanie, jej krzyk. Ginęli za Sherwet i za Eliren. Tak jak im obiecała. Godnie, bohatersko, z honorem.
Byłeś tam.
Podjąłeś decyzję?
Jaką decyzję?
Nie można bez końca siedzieć okrakiem na płocie, zwłaszcza jeśli ten płot biegnie przez środek bitwy.
Chcesz mnie zwerbować do komanda?
Nie. Z twoimi skrupułami nie nadajesz się na rewolucjonistę.
Zatem?
Nie bez powodu opowiedziałem ci o Eliren. Trwa wojna, Geralt. Wojna o przetrwanie, o wolność. Nie musisz być żołnierzem komanda, żeby nam pomóc. Wielu służy naszej sprawie, korzystając ze swoich wyjątkowych umiejętności, a tobie najlepiej idzie zabijanie potworów.
Nie dam się wciągnąć w wojnę między wiewiórkami i zakonem. Jestem wiedźminem. Jestem neutralny.
Jesteś głupcem, Wiedźminie.
Jestem z debilem.
Już za późno na neutralność. Jeśli teraz nie staniesz po mojej stronie, uznam cię za wroga.
No i tak. Mamy sytuację zajebiście prostą. Jesteśmy w banku, gdzie jest wszędzie cholerny Scoia'tael. I jak ja mam to powiedzieć, że kurwa jestem przeciwko?
Nie oczekuj, że przypnę sobie wiewiórczy ogon i z okrzykiem ruszę do boju. Ale pomogę wam. Po wiedźmińsku.
Niczego więcej nie oczekuję. Niestety nie mamy czasu, by uczcić twoją decyzję. Utknęliśmy tu przez potwory.
Powiedziałem, że pomogę. Jakie potwory?
Kikimory. Blokują nam drogę ucieczki. Planowaliśmy przedostać się przez kanały. Musisz wiedzieć, że nasza misja miała na celu zdobycie dokumentów, dzięki którym Vivaldi mógłby odzyskać bank.
O! I to by było wiele lepiej.
Zobaczę, co da się zrobić.
Idź, Biały Wilku.
I co tu... Kikimory? What the fuck?
Uważaj na kikimory. Jest ich mnóstwo.
To trochę dziwne. Kikimory poza swoim gniazdem?
Tu się dzieje coś podejrzanego, Wiedźminie.
Oczyszczę przejście.
W tym miejscu? O kurde, i to duże. Poczekaj, tym bardziej, że chyba ja mam jakąś pierdółkę na nich. Ostrze srebrnego miecza. O, fajny mieczyk. Taka fioletowa powłoka. Już wam pomagam, czekaj. O.
I po kłopocie. Jestem pod wrażeniem.
Taka praca. Mam nadzieję, że moja pomoc nie pójdzie na marne.
Przekażę dokumenty Vivaldiemu. Być może zdoła odzyskać bank.
Jeśli jesteś wrogiem salamandry, masz okazję odwzajemnić przysługę.
To też Dłan. Mieszają mi szyki bardziej niż inni. Mów.
Mam potężnych znajomych, którzy wiedzą, jak zniszczyć tę organizację.
Cóż, nie powiem, żeby mi na tym specjalnie zależało. Ale ty nie odmówiłeś mi pomocy.
To znaczy, że ich wysłuchasz?
Tak, wilku. Podaj tylko czas i miejsce.
Karczma Nowy Narakort w Wyzimie Handlowej.
Wyzima jest pilnie strzeżona, ale znajdę sposób, żeby się tam dostać. Dla ciebie. Do zobaczenia na miejscu, wilku.
Czekaj na nasz sygnał.
W każdym razie z tego co widzę... Tak, od razu lecimy do Triss. Utopiec, sorry, nie uśmiecham się ciebie, chociaż kurde widzę, że już chcesz. Ty pragniesz, po prostu pragniesz zginąć.
Dokąd my idziemy? Aha, do Triss mamy... Ona jest w tej chwili tam? W domu? O tej porze raczej wątpię. Jest akurat.
Cicho! Jest środek nocy, Alwin śpi.
Możesz mi powiedzieć coś więcej o znalezionym w bazie salamandry magicznym komunikatorze?
Przede wszystkim umożliwia rozmowę na krótkim dystansie. Ktoś znający się na magii może wyciągnąć z niego wiele pożytecznych informacji. Jeśli salamandry używały go do komunikacji z główną bazą, będę mogła ją zlokalizować.
Krótki dystans, ciekawe. Mogłabyś sprawdzić ostatnią rozmowę?
Tak, biringi mam.
Bez problemu. Komunikator wysyłał sygnał do jednego z domów w Wyzimie. Zaznaczę ci na mapie. Geralt, jest coś, o czym nie wiem?
Mam przeczucie. Sprawdzę i dam znać. Nie martw się.
Dobrze. Uważaj na siebie.
Pozyskałem dla nas sojuszników.
Świetnie. Spotkanie z Leuvaardenem to idealne miejsce na rozmowę.
Zatem postanowione.
Geralt, zadarliśmy z potężnymi ludźmi. Ta rozmowa może wiele zmienić.
Co masz na myśli?
Zakończ swoje sprawy w Wyzimie. I dobrze się przygotuj. Może weź ze sobą jakieś eliksiry. Potem może być za późno.
Jestem gotów. Spotkajmy się w Nowym Narakorcie.
Powiadomię wszystkich zainteresowanych.
Skąd wiesz, kto...
Jestem czarodziejką, <laughs> pamiętasz? A ty myślisz tak głośno, że mimowolnie odczytuję twoje myśli.
Hahaha. Niedaleko to jest. Naprawdę, no i zawsze myli mi się miecz.
Zadarłeś, salamandro!
Nie mam czasu. O.
Witaj ponownie, Wiedźminie.
Kto to jest?
Witaj, Radowidzie.
A za krótko.
Tym razem nie dzieli nas magiczne lustro. Cieszę się, że zdołałeś namierzyć moją kryjówkę. Triss Merigold maczała w tym palce, prawda?
Znasz Triss?
Nie osobiście, ale znam Filipę Eilhart, a to tak, jakbym znał wszystkie czarodziejki.
<laughs> A to jest pewnie ta babka z tego, z lustra.
Kim jesteś?
I nie chodzi mi o twoje imię.
Dobre pytanie. Niestety to skomplikowana sprawa. Wychowałem się na dworze królewskim Redanii. Mój ojciec został zamordowany w trakcie wojny z Nilfgaardem. Odkąd przestałem się interesować zabawkami, próbuję odzyskać swoje dziedzictwo, znaleźć morderców ojca i zaprowadzić porządek na włościach. Niestety, otaczają mnie sprzedajni zdrajcy, czarodziejki nimfomanki cierpiące na przerost ambicji i niewyżyci kapłani Wiecznego Ognia.
Zdążyłem się zorientować, że temerskie elity wyglądają podobnie.
Nie wątpię. Nic tak nie przyciąga skurwysynów jak władza.
<laughs>
Masz do mnie sprawę?
Zauważyłeś, że w Wyzimie pojawiły się ostatnio dziwne edykty?
Też...
Obiło mi się coś o uszy.
No cóż, na tych edyktach znajduje się królewska pieczęć, ale zachodzi podejrzenie, że są sfałszowane.
Tak, słyszałem o tym.
Powiedz coś więcej.
Talar mówił prawdę. Foltest wcale nie podpisał tych edyktów. Jego podpis wygląda inaczej.
Czy miałem rację?
Znasz Talara?
Oczywiście. Byłbym kretynem, gdybym nie znał szefa wywiadu ościennego państwa.
Czyli stan wyjątkowy nie jest dziełem Foltesta.
Nie. Myślę, że powinienem go o tym powiadomić.
Kim jest Filippa?
Filipa Eilhart jest jedną z najważniejszych postaci w Redanii. Zasiada w Radzie Regencyjnej, dopóki młody król nie osiągnie odpowiedniego wieku, by przejąć władzę. Przekupiła, omamiła lub zastraszyła połowę wpływowych osobistości Redanii. Dodatkowo jest członkinią Loży Czarodziejek, do której należy również twoja Triss.
I pewnie przez to.
Czarodziejów nie przyjmują?
O ile wiem, nie. Ale nie śmiej się. Każda z tych kobiet uważa, że ma prawo decydować o losach świata.
<laughs>
Skoro tak mówisz.
Nie lekceważyłbym czarodziejek. Są piękne, mądre i pomocne, ale to tylko pozory. Jeszcze się z nimi rozprawię. Jedyne, co przemawia na korzyść twojej znajomej czarodziejki, to fakt, że już kiedyś zdradziła przyjaciółki.
Ufam, Triss.
Przypomnisz sobie jeszcze moje słowa.
Co cię łączy z Addą?
Chciałem ją nakłonić do ślubu z królem Redanii. Taki mariaż byłby korzystny dla obu państw. Dzięki pomocy Foltesta król Redanii mógłby wreszcie pozbyć się pasożytów i zacząć normalnie rządzić. Temeria zyskałaby zaś wsparcie w walce z wiewiórkami. O rozwoju handlu nie wspomnę. Do tego połączone siły obu monarchii byłyby w stanie przeciwstawić się rosnącej potędze zakonów rycerskich, czcicieli wiecznego ognia, coraz silniejszych gildii kupieckich i cechów rzemieślniczych, co więcej.
Wystarczy, przekonałeś mnie. Niestety nie jestem księżniczką Addą.
A ty, Wiedźminie, co sądzisz o Foltestowej córce?
O co konkretnie pytasz?
Pytam cię jako eksperta od potworów. Adda była strzygą, odczarowałeś ją.
Owszem.
Czy będzie mogła mieć dzieci?
Nie widzę przeszkód.
Normalne, zdrowe, ludzkie dzieci?
Tak mi się wydaje. Ale byłoby dobrze, gdyby któryś z wiedzących rzucił na nią okiem.
Dziękuję, Wiedźminie, to dla mnie ważne. Chciałbym, żeby ta rozmowa została między nami. Jeszcze jedno. Wiem, że Adda jest tobą zafascynowana.
Czyli dymał się z nią. No ja też.
Mam nadzieję, że nie będziesz próbował pokrzyżować planów dynastycznych Redanii.
Aha.
Nie obawiaj się, królu.
Nie mogę.
Nie będę się mieszał.
<laughs> Kiedy się zorientowałeś?
Czyli król.
Twoi ludzie patrzyli na ciebie w dziwny sposób, kiedy mówiłeś o Redanii i Addzie.
Jeśli będziesz kiedyś w Redanii, odwiedź dwór królewski.
Czyli król.
Bywaj, Wiedźminie.
Bywaj, królu.
Teraz widzę, że na mapie nic nie pokazane, więc... Nowogard. Jakieś takie opustoszałe są te ulice wszystkie.
Kiedy przestanie padać?
O, Mace!
Geralt, jesteś w niebezpieczeństwie.
O co chodzi?
Wojskowi dowiedzieli się o waszych spotkaniach, a salamandra ma wtyki w armii. Musisz uciekać.
Nie mogę. Muszę porozmawiać z innymi.
Salamandry zaraz tu będą.
Zatem stawię im czoło. Uciekaj.
Zwariowałeś? Wiedziałem, że nie uciekniesz, nawet na to liczyłem. Nie daj się zabić, Geralt.
Ty też, wilkołaku.
O! Walczymy przeciwko razem.
Walczysz z wilkołakiem? No proszę, nasza zasadzka udała się podwójnie.
Nie do końca.
What the fuck?
Niespodzianka.
Ale wszystko nachodzi na siebie. Cudownie.
Graj muzykę.
<laughs> O, ojej, tak nie będzie. Musimy dać trochę poatakować wilkołakowi, a w międzyczasie my sobie wypijemy jaskółkę. Jest ten. Nie ten, nie to, nie to, nie to, nie to. O kurde. Ty! Nie też działa ten miecz srebrny. Na potwory. Jaki on ma zasięg zajebiście daleki. Oh my god! Ej, to będę częściej wykorzystywał to. Chyba że to nie, wiem. Ten olejek, który stosowałem na ten. Na miecz jest w ogóle taki powalający.
Pozwoliłem żyć Vincentowi. Zabójczej bestii. Świat się zmienia. Pojawiły się nowe potwory, znacznie groźniejsze. Fisstech, niewolnictwo, bezkarność bandytów. Wilkołak nie jest już wrogiem gatunku ludzkiego, czającym się w mroku złem. Jest nocnym mścicielem, stróżem ładu.
Świat się zmienia. Poza tym Vincent to porządny wilkołak.
Musisz się śpieszyć.
Już biegnę, już biegnę. Gdzie jest Triss? Gdzie jest Triss? O kurde, jakie zgromadzenie!
Jesteś wreszcie, wilku.
Banda trojga!
Witajcie.
Czekaliśmy już tylko na ciebie.
Postanowiliście coś?
Owszem, powiedzmy, że Jejwin zgodził się na współpracę.
Pod pewnymi warunkami, Dwan.
Mniejsza o warunki, tym zajmiemy się później. Ważne, że wszystko już gotowe.
Gotowe do czego?
Do teleportacji, wilku. Dzięki kamykowi, który ukradłeś...
Pomińmy szczegóły. Triss teleportuje <laughs> ciebie i Jewina do bazy Salamandry. Otworzycie wejście dla oddziału elfów.
Kiedy?
To ostatnia rzecz, która została nam do ustalenia. Cisza! Słyszę czyjeś kroki.
Drzwi są zamknięte.
Otwierać! W imię króla Foltesta i płonącej róży!
To Dewet!
O nie.
No, to mamy problem.
Tego mi brakowało.
Wiemy o nielegalnym zgromadzeniu i o elfie, który w nim uczestniczy. Otwierajcie, jeśli nie chcecie zawisnąć!
Czarodziejko, możesz nas teleportować? Mój oddział jest już gotowy.
Czyście wszyscy poszaleli?
On ma rację. To może być jedyna szansa. Alk Imbagahara!
Widziałem kiedyś maga, który wyłonił się z teleportu bez nóg. Nogi wyszły 5 sekund później.
Liczę do trzech i wyważamy drzwi!
Uuu.
Może jednak...
Dark Ambra der Hadrean!
Musisz to teraz mówić? Masz tutaj. Idzie. Co wyście ze mną zrobili?
Mam nadzieję, że ten całkiem czymś mocniejszy.